Mój wziął telewizor. Ja wziąłem pismo. Mój były zabrał telewizor. Zrobiłem pismo. Dom był pusty, jeśli nie liczyć echa moich kroków na zimnej podłodze. Ściany, wcześniej pokryte wybranymi przez niego obrazami, które udawałem, że mi się podobają, teraz pokazywały białawe plamy w miejscach, gdzie światło słoneczne spaliło farbę. 65-calowy telewizor, jego trofeum rozłąkowe, pozostawił na ścianie salonu za prostokąt niczym bliznę. Przesunęłam palcami po pustej przestrzeni i uśmiechnęłam się. W kieszeni płaszcza akt własności mieszkania ważył więcej niż jakikolwiek sprzęt gospodarstwa domowego. Nie zauważył. A jeśli tak, to myślał, że nie będę miała odwagi. Prawnik, mężczyzna o przeciągłym głosie i zawsze zawiązany krawat, spojrzał na mnie z pogardą, kiedy podpisywałem dokumenty dotyczące podziału majątku. Jesteś pewna, proszę pani? Prosi o telewizor, kino domowe, nową lodówkę, pokiwałam głową, przygryzając wnętrze policzka, żeby powstrzymać się od śmiechu. Możesz mu dać wszystko. Chcę tylko aktu. Prawnik westchnął, jakbym była upartym dzieckiem, które odmawia lepszej zabawki. Nie zrozumiałem. Nikt nie rozumiał. Aż do dnia, w którym przyjechał odebrać ostatnie rzeczy. Nie będziesz tęsknił za telewizorem? Zapytał, ciągnąc głośnik po podłodze, a pot spływał mu po czole. Zawsze się pocił, kiedy kłamał. Nie odpowiedziałam, opierając się o framugę drzwi. Myślę, że najbardziej będzie mi brakować zapachu twojego taniego dezodorantu. Zatrzymał się, jego knykcie były białe od zbyt ciasnego trzymania styropianowego opakowania. Wyglądasz inaczej. Ty też. Wcześniej przynajmniej udawał, że mu zależy. Nie nalegał. Zabrał to, co swoje i wyszedł, trzaskając drzwiami tak mocno, że zatrzęsły się szklanki na półce. Odczekałem 5 minut, zanim wyjąłem telefon z kieszeni i wysłałem wiadomość do jego rodzinnej grupy na WhatsAppie. Cześć, chłopaki. Informuję tylko, że imię byłego będzie potrzebował mieszkania w przyszłym tygodniu. Akt własności mieszkania jest na moje nazwisko od wczoraj. I och, czynsz za mieszkanie, w którym teraz przebywa, wygasa 30 tego. Powodzenia. Chaos był natychmiastowy. Nieodebrane połączenia, histeryczne wiadomości audio, odległa ciotka nazywająca mnie bez serca. Odłożyłem słuchawkę i poszedłem do kuchni, gdzie w nowej lodówce tej, którą wziął, pozostawiono idealne miejsce na białe wino i talerz serów. Otworzyłem butelkę z satysfakcjonującym trzaskiem i usiadłem na podłodze, opierając się o ścianę, gdzie stał telewizor. 2 dni później pojawił się w drzwiach mojej pracy. Twarz miał opuchniętą, oczy zaczerwienione od nieprzespanych nocy. Nie mogłeś mnie ostrzec. Głos mu drżał. Mógłbym, odpowiedziałem, nie podnosząc wzroku z nad raportu, którego nawet nie czytałem. Ale ja nie chciałem. A teraz? Co mam zrobić?
W końcu na niego spojrzałem. W tych zdesperowanych oczach, w sposobie, w jaki trzymał plecak przy piersi jak tarczę, było coś niemal poruszającego. Prawie. Zawsze wiedziałeś, jak sobie radzić, powiedziałem, wracając do gazety. Do zobaczenia później, imię. Stał tam jeszcze kilka sekund, jakby czekał, aż się poddam, poddam się, powiem, ok, ty też możesz mieć to mieszkanie. Ale nie powiedziałem. I odszedł. Tej nocy, malując ścianę, na której stał telewizor, na kolor ciemnoniebieski, prawie nocny, otrzymałem powiadomienie z banku. Próbował kwestionować ten czyn. Sprawa została zgłoszona w niecałe 24 godziny, wszak miałem podpisy świadków i prawnika, który tym razem uśmiechnął się na mój widok. 3 miesiące później spotkałem go przypadkowo w supermarkecie. Pchał wózek z makaronem instant i tanim piwem, miał dłuższe włosy i nieogoloną brodę. Nasze oczy się spotkały. Otworzył usta, być może, żeby przekląć, a może poprosić o pomoc. Skinąłem tylko głową, jakbyśmy byli nieznajomymi, którzy rozpoznawali się z widzenia, i udałem się do działu z winami. Wychodząc, kiedy wkładałem torby do samochodu mojego samochodu, za który zapłaciłem, zobaczyłem go na zewnątrz, palącego papierosa, trzęsącymi się rękami. Nie było mi przykro. Nie czułem złości. Po prostu dziwna cisza, jakby cisza, która pozostaje po wyłączeniu urządzenia, które przez lata hałasowało, a my tego nie zauważyliśmy. Jechałem do domu, słuchając głośnej muzyki, okna otwarte, a wiatr mieszał papiery na siedzeniu pasażera. Akt był teraz przechowywany w sejfie razem z umową o nową pracę i kluczem do mieszkania, które później sam kupowałem. Kiedy przybyłem, niebieska ściana była już sucha. Powiesiłam mały obraz, abstrakcyjny obraz, który namalowałam sama w warsztacie wiele lat temu, kiedy jeszcze wierzyłam, że pewnego dnia zauważy moje rzeczy. Nie zauważyłem. Ale teraz, za każdym razem, gdy patrzyłem na te niechlujne pociągnięcia pędzla, wiedziałem, to było tylko moje. I to wystarczyło.